Cześć, witam Cię serdecznie. W tym krótkim tutorialu pokażę Ci, w jaki sposób wykonać model terenu w trzy D z dowolnego wybranego zakątka naszej Ziemi. To może posłużyć jako ciekawe uzupełnienie naszych plansz architektonicznych, może też posłużyć do projektowania urbanistycznego, do różnego rodzaju analiz ukształtowania terenu, no i oczywiście może też być bardzo ciekawym uzupełnieniem tła na naszych wizualizacjach. Robi się to bardzo szybko. No i teraz przeprowadzę Cię przez ten proces. Na początku musimy wejść sobie na stronę, która nazywa się heightmap kropka skydark kropka p l. Link do tej strony też oczywiście będzie w opisie tego nagrania. No i tutaj widzimy, do dyspozycji mamy cały glob. My sobie oczywiście pojedziemy do naszej rodzimej Polski. Może taki teren troszkę bardziej górzysty. Powiedzmy tutaj to jeziorko Czorsztyńskie. Klikamy sobie teraz lewym przyciskiem myszy. No i widzimy, zaznaczył się nam taki obszar. No i zobaczmy, co tutaj mamy teraz do wyboru po lewej stronie na tym pasku. Po pierwsze, w tym miejscu możemy sobie wyszukiwać szybko jakieś lokalizacje. Tutaj możemy sobie regulować wielkość tego terenu, który się nam będzie zapisywać, więc ustawmy sobie to mniej więcej, powiedzmy, w ten sposób. No i teraz, żeby to odpowiednio się nam mogło przeliczyć, ta mapa wysokościowa, musimy te dwa kalkulatorki sobie tutaj kliknąć. Ok. I teraz zobaczmy sobie tutaj, możemy sobie jeszcze zmienić właśnie widok tej naszej mapy. E, możemy sobie w tym przypadku wybrać widok z satelity, tak żeby to właśnie ciekawie wyglądało u nas w trzy D S Maxie. Teraz musimy sobie pobrać mapę wysokościową. W tym miejscu widzimy, pobierze się nam ona w formacie P N G, więc klikam na tą ikonkę. No i wybieramy też tą ikonkę, no i pobierze się nam tutaj właśnie to zdjęcie z satelity. I zobaczmy, jak to wygląda w ten sposób. Ok, bardzo fajnie. Zobaczmy sobie na tą mapę wysokościową. Prezentuje się ona w ten sposób, jest ona czarno-biała. I tam, gdzie mamy ten teren bardziej jaśniejszy, tam będzie on bardziej wyciągnięty u nas w trzy D. Tam, gdzie jest on ciemniejszy, to oczywiście będzie bardziej na dole. No i zobaczmy, tutaj widzimy też jest to jeziorko, no i w takim przypadku ono, e, też jest na ciemniejszy kolor zaznaczone, no i ono będzie wtedy bardziej wypłaszczone też u nas w trzy D S Maxie. No i teraz przechodzimy do trzy D S Maxa i zobaczmy, jak możemy właśnie z tego skorzystać. Po pierwsze, tworzymy sobie plane'a w ten sposób. Wybieramy sobie tutaj, e, liczbę segmentów, no znacznie wyższą musimy ustawić, tak żeby to było dobrej jakości. Na razie ustawmy sobie dwieście na dwieście, później będziemy sobie to jeszcze regulować, więc mamy tutaj dużo podziałów. Następnie wrzucamy sobie w zakładce Modify, e, modyfikator, który nazywa się Displace. Teraz w to miejsce map musimy załadować sobie tą naszą mapę właśnie wysokościową, więc odszukujemy sobie ją na komputerze, no i widzimy ją w tym miejscu. Przenosimy po prostu w ten sposób w to miejsce i zobaczmy teraz, jak już to będzie działało. Teraz zwiększamy sobie w tym miejscu moc działania właśnie tego naszego modyfikatora Displace. No i widzimy tutaj bardzo fajnie ten teren się już nam tworzy. Widzimy tutaj też wyraźnie zaznaczone jest to jeziorko, ten teren jest bardziej tutaj w tym miejscu płaski, bardzo ładnie rysują nam się tutaj już te góry. Wróćmy jeszcze do naszego plane'a i zobaczmy, jak będzie tutaj zachowywać się nasz teren, jak będziemy zmniejszać liczbę segmentów.
Widzimy, że im jest ich mniej, tym ten teren się robi bardziej taki niewyraźny, bardziej taki rozmyty, no bo oczywiście jest znacznie mniej tych segmentów, które opisują nam tutaj ten nasz model terenu. Ale jak będziemy zwiększać, no to wiadomo, tutaj będzie robić się to lepszej jakości. Czasami możemy tutaj wrzucić nawet więcej, powiedzmy pięćset i pięćset segmentów, wtedy te góry będą naprawdę bardzo wyraźnie tutaj narysowane. Można też oczywiście testować z wyższymi wartościami, no tylko staramy się też tutaj w tym przypadku nie przesadzać, tak żeby łączna liczba segmentów u nas w programie nie była gdzieś tam zdecydowanie za duża i nie obciążała za bardzo naszego komputera. No ale widzimy, przy tych dużych wartościach wygląda to naprawdę całkiem, całkiem ciekawie. No i teraz jeszcze potrzebujemy tej naszej tekstury koloru tego zdjęcia satelitarnego, więc będziemy musieli utworzyć materiał po prostu tego naszego terenu, więc klikam klawisz M, albo możemy sobie zaznaczyć tą ikonkę w tym miejscu. Otwiera się nam Slate Material Editor, jeśli go nie masz widocznego, to możesz się przełączyć w tym miejscu. No i teraz musimy kliknąć prawym przyciskiem myszy. Wybieramy sobie Materials, Corona, Corona Physical M T L. Jeśli nie masz zainstalowanego silnika renderującego Corona, to możesz skorzystać sobie z Skyline, Standard, no i w takim przypadku tam też będzie można załadować tą teksturę koloru. No i wrzucamy sobie tutaj Corona Physical M T L, no i zobaczmy teraz, co możemy z tym zrobić. Tutaj musimy załadować sobie tą naszą drugą teksturę, więc możemy sobie ją w ten sposób na przykład przenieść do naszego Slate Material Editor. Tylko widzimy, że na razie ona jest jeszcze, no, po prostu czarna. Musimy spróbować ją przekonwertować do formatu J P E G, więc możemy sobie otworzyć ją na przykład w Photoshopie, no i spróbować zapisać w innym formacie, no i w takim przypadku będzie już u nas ona działać prawidłowo. Ok, więc tutaj wybieram sobie format po prostu J P E G, można też to zrobić oczywiście w innym programie graficznym. No i tutaj zapisujemy teksturkę do tego formatu. No i teraz spróbujemy przerzucić ją do trzy D S Maxa. Ok, widzimy, działa elegancko, więc tą starą mapkę sobie usuniemy i ładujemy ją w to miejsce do Base Color. Przeciągamy po prostu tym wężykiem i wrzucamy do Base Color. Następnie musimy przeciągnąć wężykiem z tego miejsca na nasz teren, no i widzimy, że tutaj już bardzo, bardzo ładnie ten teren się nam utworzył. Co możemy z tym jeszcze zrobić? E, bo tutaj widzieliśmy, że ten teren był taki po bokach bardziej czarny, więc spróbujemy sobie to jeszcze zmodyfikować odpowiednio. Możemy sobie to, no, upewnijmy się tylko jeszcze oczywiście, czy ta wysokość jest dobrze ustawiona. Finalnie możemy sobie teraz, jak już tutaj wszystko zrobiliśmy, skonwertować to do Editable Poly, tylko wtedy ten modyfikator Displace nam tutaj już zniknie. No i wtedy nie będzie dało się już do tego wrócić, więc tam musimy się upewnić, że wszystko jest zrobione tak jak trzeba. Następnie zaznaczamy sobie border i wybieramy sobie tutaj zaznaczenie. No i teraz zaznaczyła się dookoła właśnie krawędź tego naszego terenu. Wybieramy sobie narzędzie Select and Move, klikamy klawisz Shift i przeciągamy sobie w dół w ten sposób. No i teraz musimy to jeszcze tylko wypłaszczyć, więc zjeżdżamy sobie w dół, odszukujemy sobie tutaj tego przycisku Z i bardzo ładnie teraz ta linia się tutaj wypłaszczyła. Teraz musimy sobie zaznaczyć wszystkie poligony dookoła tego naszego terenu.
Po prostu klikając klawisz cztery albo zaznaczając sobie wybieranie poligonów, zaznaczamy sobie w ten sposób. No i musimy tutaj przypisać jakiś inny materiał, więc klikamy jeszcze raz klawisz M na klawiaturze albo na tą ikonkę. Klikamy prawym przyciskiem myszy, wybieramy sobie materiał z Corona, Corona Physical M T L, no i przenosimy sobie teraz ten nasz materiał na bok tego naszego terenu, który właśnie zaznaczyliśmy. No i zobaczmy teraz, jak to wygląda. Odznaczamy sobie zaznaczenie poligonów. Ok, tutaj mam teraz ten teren po boku jasny, ale możemy sobie ten kolor zmienić w tym miejscu po prostu na czarny. No i mamy tutaj już to zrobione, co potrzebowaliśmy. Także na takiej zasadzie można wykonać dowolny teren. Możemy do tego terenu dodatkowo jeszcze dorzucić, powiedzmy, no jakąś wodę, jakieś oświetlenie, robić to bardzo, bardzo szybko. No i w taki sposób możemy utworzyć tło do naszej wizualizacji bardzo efektownie i bardzo wygodnie. Na koniec zapraszam Cię do obserwowania naszych mediów społecznościowych, gdzie możesz obserwować postępy naszych studentów, w jaki sposób radzą sobie oni z wizualizacjami wnętrz i eksteriorów w siedem tygodni od zera w trzy D S Maxie. Także dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego nagrania, no i widzimy się już niebawem.